Skala zagrożenia jest rzeczywiście minimalna i podejmujemy te działania jako odpowiedzialne państwo, które chce, aby obywatele byli w sytuacji, gdyby jednak wystąpiło takie zagrożenie, do tego przygotowani. Finalizujemy zatem zarówno tą część planistyczną, jak i fizyczną realizację przygotowań do tego, aby ten jodek potasu, preparat jodku potasu był możliwie najbliżej tych, którzy w przypadku wystąpienia skażenia radiacyjnego będą musieli, czy będą chcieli pobrać tą, tą tabletkę, bo występuje ona właśnie w formie tabletek. Dzisiaj te preparaty znajdują się już na poziomie magazynów gminnych. To zostały prze, prze, przekazane do, do samorządów, do jednostek samorządu terytorialnego, do gmin. I tam już w zależności od możliwości poszczególnych samorządów stamtąd zostaną przetransportowane do tych przedostatnich miejsc dystrybucji, czyli do w większości gmin są to bądź szkoły, bądź ośrodki kultury, w niektórych są to sołtysi, ośrodki zdrowia i tam na, na ten moment one pozostaną do czasu, do czasu ewentualnego sygnału ze strony centralnych organów państwa, kiedy, kiedy należałoby ten jodek dystrybuować już bezpośrednio do mieszkańców. Taki spis mamy z, w porozumieniu, jesteśmy w stałym kontakcie z gminami, mamy z ich strony wskazanych łącznie czterysta pięćdziesiąt sześć miejsc w naszym województwie, w których już bezpośrednio mieszkańcy będą mogli ten jodek pobrać. Jeszcze raz powtórzę, na sygnał taki, gdyby takie zagrożenie wystąpiło. I, i te punkty będą, jakby obowiązek poinformowania o tych, jakie to są miejsca, ma każda gmina, bo mówię, to są różne miejsca i stąd, stąd trudno taki wydać jednoznaczny komunikat, że to zawsze będą szkoły, czy zawsze będą ośrodki zdrowia, bo ze względu na specyfikę poszczególnych samorządów mogą to być rzeczywiście różne miejsca. I mamy, ma, my mamy zidentyfikowane właśnie szkoły, ośrodki zdrowia, ośrodki kultury. To są przede wszystkim te miejsca. Taki spis tych miejsc my także zbierzemy od samorządów i umieścimy także na naszej stronie, także z poziomu Urzędu Wojewódzkiego także będzie to dla mieszkańców, dla mieszkańców dostępne.
Mamy odpowiednią ilość preparatów, zdecydowanie większą niż liczba mieszkańców naszego regionu i zgodnie z rekomendacjami, te rekomendacje są umieszczone na takiej ulotce, która także będzie dystrybuowana wraz z preparatem w sytuacji, gdyby takie zagrożenie wystąpiło. I gminy przygotują ta, te ulotki do, do, do każdej, do, do tych tabletek, do preparatów, które będą, będą przekazane mieszkańcom. Warte podkreślenia jest to, że oczywiście są rekomendacje do tego, kto powinien przyjmować. W sytuacji, kiedy mamy taką wątpliwość, warto jeszcze zanim to nastąpi, skonsultować to z lekarzem rodzinnym chociażby, czy, czy, czy możemy taki, taką, taki preparat przyjąć, czy nie. Nie ma tutaj, są rekomendacje dotyczące chociażby seniorów, natomiast, natomiast w sytuacji samej już dystrybucji bezpośrednio do obywateli dystrybucja jest ślepa, to znaczy nie ma, nie będziemy, nie będą pobierane żadne zaświadczenia, żadne e, numery PESEL pobierane. Każdy, kto przyjdzie, otrzyma taki, taki preparat, także nie ma rejonizacji, więc tam, gdzie się znajdujemy, udajemy się do najbliższego miejsca i, i, i preparat, preparat pobieramy. Ta ulotka, którą Państwu przed chwilą pokazałem, ona jest przygotowana przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, ale w ścisłej konsultacji z Ministerstwem Zdrowia, z Głównym Inspektorem Sanitarnym, Polską Agencją Atomistyki oraz z konsultantami w zakresie endokrynologii.
Informacja będzie dystrybuowana o tym, że należy przyjąć tabletki jodowe jodku potasu za pomocą na pewno systemu Alert R C B, czyli S M S-ów, które już na pewno mieszkańcy naszego województwa znają. I przede wszystkim należy słuchać mediów lokalnych, z którymi kontaktować się będzie dyżurny Wojewódzkiego Centrum Zarządzania Kryzysowego i będzie przekazywał pewną, sprawdzoną informację o tym, że rozpoczęła się dystrybucja.
Jak szybko należy zareagować?
No, zareagować należy natychmiast, między innymi dlatego dzisiaj jest ta konferencja. Przekazał pan wojewoda również informację o tym, że tabletki przeznaczone są co do zasady dla osób do sześćdziesiątego roku życia, ale są też pewne wyłączenia, więc jeżeli ktoś z Państwa ma wątpliwości, czy w ogóle powinien przyjmować przedmiotowe tabletki, powinien się wcześniej skontaktować z lekarzem prowadzącym danej choroby, żeby wyjaśnić wątpliwości, gdyż no, produkt podany dla organizmu, który tego nie potrzebuje, nie wymaga albo wręcz nie będzie tolerował, może tylko i wyłącznie zaszkodzić. Natomiast wszyscy pozostali powinni wiedzieć, rozpoznać, gdzie w najbliższej okolicy jest punkt dystrybucji tabletek jodowych. Co do zasady ta informacja będzie w właściwym Dla miejsca pobytu Urząd Gminy, ale również na stronie Urzędu Wojewódzkiego docelowo w ciągu kilku dni, jak już lista będzie zamknięta, będzie taka informacja prezentowana.
Powinniśmy jak najszybciej zareagować, czyli ile czasu mamy od momentu wystąpienia zagrożenia, ile czasu mamy na przyjęcie takiej tabletki?
Od podania sygnału, znaczy od momentu podania sygnału jest to do ośmiu godzin, ale oczywiście później też te tabletki można przyjmować. Najlepszy okres, z tego co pamiętam, to jest tak do dwóch do czterech godzin, ale śmiało do ośmiu godzin również można te tabletki przyjąć i one będą skuteczne.
Są skuteczne wtedy, czyli jak działają, po co one są w ogóle przyjmowane?
O, już wchodzimy w medycynę, nie wiem, czy jestem upoważniony do tego, żeby mówić, ale tak najbardziej wprost one są wchłaniane przez gruczoł tarczycy po to, żeby ten organ, ten narząd nie wchłaniał tego napromieniowanego jodu.